Cześć, tu Mamik.
I Lidia?
Zapraszamy na Wspaniałe Królestwo. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze, tej podstawowej wersji, bo gra ma też moduły. Tutaj Wam przybliżę skrótka na końcu filmiku. A więc tak, gra będzie się składała z czterech rund. Na końcu będziemy sobie pod, podliczać punkciki, jakie tutaj zdobędziemy. Gra jest bardzo podobna do Nowych Wspaniałych Światów, z tą różnicą, że jest na dwie osoby, tylko runda zaczyna się tak, że z tej talii bierzemy sobie siedem kart, do tego bierzemy sobie kartę katastrofy, tak? Każdy z graczy ma po jednej takiej karcie. W naszych zasobach mamy dwie, dwa żetony pułapki. Do tego, jeśli chcemy, możemy grać e, stroną A, czyli tą prostą, gdzie nie mamy już e, pokazanego, za co punktujemy, bądź stroną B, e, gdzie mamy już na przykład ten za niebieskie punktuje, a ten za żółte, tak? W grze mamy tylko dwa, dwie karty tych postaci, także za dużo tutaj nie ma zmienności. Do tego wykładamy po jednej karcie. Tak, to jest ważne, żeby było osobno. Ten, kto jest pierwszy, oferuje. Teraz w naszej, naszej, naszej akcji będziemy robić ofertę. Ofertę składamy w ten sposób, że musimy dać dwie karty i obojętnie, albo składamy tu, albo tu. Możemy złożyć dwie tutaj, ale możemy też użyć kartę pułapki, żeby zagrać zakrytą. Tamten gracz teraz decyduje, czy bierze z jednego stosu, czy z drugiego, tak? Jeśli bierze z tego, to bierze wszystkie karty tak jak są, nie odwraca tej i sam proponuje dwie karty. Czyli powiedzmy, że sobie raz i dwa. Proponuję dwie karty tak. My bierzemy tak samo i jedziemy. Następny nasz ruch tak samo by wyglądał, czyli sobie obracamy znowu. Powiedzmy, że mu będziemy proponować tu i zagramy tutaj. Teraz, jeśli nie ma w tym miejscu nic, on może powiedzieć, że i tak bierze stąd, bo nie chce tamtego i po prostu nie bierze kart. Zagrywa swoje dwie karty, tak? Tak jedziemy, aż nie skończą nam się wszystkie karty na ręce, tak? Czyli powiedzmy, że teraz bym tego wziął, on by sobie wziął tamto, ja bym sobie wziął jeszcze te dwie, on sobie bym sobie dał mi te. Powiedzmy, że tak by się zakończyła. Teraz możemy wszystkie odwrócić, sprawdzić, co tutaj dostaliśmy od niego, tak? Jeśli mamy tą kartę katastrofy, ona od razu idzie tutaj do naszego e, pola gry.
I różnica jest taka, że mamy karty klejnotów, które od razu odrzucamy, dostajemy od razu za nie klejnoty, tak? I standardowo, tak jak tam, decydujemy, co budujemy albo odrzucamy. Jak odrzucamy, to od razu dostajemy ten żetonik, tak? Powiedzmy sobie tutaj poukładaliśmy, że ta sobie zbudujemy. Tu mam klejnoty, czyli klejnoty sobie jeszcze odrzucamy. Tak. I następuje faza produkcji, jak wszyscy zrobili. Produkujemy tak samo jak tam. Patrzymy, co tutaj mamy. Trzy y, szare bym produkował, on też trzy szare, czyli nic się nie dzieje. Powiedzmy, że wezmę tylko jeden, bo jeden potrzebuję. To oczywiście byśmy sobie już poukładali wcześniej, bo nie możemy mieć kosteczki luzem, tak? Tak. Teraz jeśli zbudowaliśmy, bierzemy sobie to, te odrzucamy oczywiście sobie i ta karta ląduje tu. Jeśli karta by miała jakiś taki symbol, to to jest bonus natychmiastowy. Jeśli jest tutaj, to po prostu będziemy w fazie produkcji. I tak sobie przechodzimy przez każdą fazę. Fioletowy nic nie produkuje, żółty on produkuje, czyli dostaje żeton żołnierza. Żeton żołnierza trafia tu. Jeśli drugi raz wygra, będzie miał większość, ten żeton trafia do niego dopiero, tak? Z tą różnicą. Niebieskie ja produkuję więcej, czyli tak, plus produkuję jedną, plus za każdą żółtą kartę produkuję też jedną niebieską, czyli bym produkował dwie niebieskie. Pyk, przechodzi do niego, druga runda i tak gramy cztery rundy. Na końcu będziemy liczyć punkciki. Punkciki z kart, jakie mamy, mnożniki za kartę, czyli za fioletową, za żółtą, za niebieską, tak? I minusowe punkty, czyli te katastrofy. Dodajemy to wszystko, łączny wynik, ten kto ma więcej wygrywa. Moduły działają w ten sposób, a za żołnierzy nie mamy punktów zwycięstwa. Moduły działają w ten sposób, że tutaj mamy góry, które jeśli dostaniemy, działają tak, że jeden z graczy ma jedną, jeden zestawik, drugi z graczy ma drugi zestawik, tego to nie bierze udziału. I teraz jeśli dostaniemy sobie kartę takiej góry, musimy ją sobie wsadzić pod kartę jakiegoś zbudowanego, zaczętego, bądź musimy z ręki wyłożyć, żeby zablokować. Ta karta jest teraz nieaktywna, nie możemy jej zbudować, dopóki nie zniszczymy tej karty. Możemy tutaj dokładać surowce cały czas. Szczurek działa tak, że jeśli mamy szczurka w naszym polu gry, dokładamy jedną kartę małego szczurka, tak? Co rundę będziemy dokładać. Czym więcej tych szczurków będziemy mieć, tym więcej tych kart będzie dochodzić, tak?
Ta karta każe nam odrzucić z ręki jedną kartę. Będziemy ją odrzucać, nie będziemy dostawać tego surowca, ale nasz przeciwnik będzie sobie wkładał surowiec na kartę księstwa. Karta księstwa, przypominam, jeśli mamy pięć, pięć kosteczek, dostajemy czerwoną, a czerwona to jest joker. No i ostatnia karta to jest ta, czyli złodzieja. Mamy taki żetonik, którym musimy zasłonić jedną produkowaną rzecz na naszej karcie. Następny moduł to są bohaterowie, tak, oni są wtasowani. Jeśli wyciągniemy takiego bohatera, od razu sobie go dokładamy do naszej planszy, tak, przychodzi z jednym żołnierzem. I teraz tu mamy, mogę trzech, trzech żołnierzy odrzucić, żeby go aktywować, tak. Oni dają produkcję, różne dodatkowe rzeczy, ten na przykład może odwrócić kartę, tak. Możemy ich używać jeszcze, teraz jest oczywiście napisane, w którym momencie możemy danego bohatera użyć. No a karta misji jest taka, że po prostu tu mamy jakieś dodatkowe rzeczy, na przykład za siedem żółtych mamy cztery czerwone, wykonujemy tę misję dobrowolnie, ale ostatnio musimy wykonać zawsze do końca naszej gry. I tak by praktycznie wygrała, wyglądała cała gra. Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. No.
No to teraz ja.
<laughs>
<laughs> No i ogólnie ja. Gra dla mnie bardzo trafiona. Będzie to na pewno grą, którą często będziemy wyciągać i chętnie będę w nią grała. Mi się podoba, wykonanie jest bardzo fajne, lubię grać z kosteczkami, lubię zbierać i, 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 i po prostu robić zadania, wykonywać zadania i myśleć przy, przy tym, w jaki sposób zdobywać punkty, więc dla mnie fajna, trafiona gra i fajnie, że wprowadzi, są takie wprowadzone fajne, nowe rzeczy, no, dużo zmieniają.
Rzeczy, nie?
Ja nie lubię tego takiego wybierania może, ale, ale dla mnie no, na pewno jest inna niż, niż jak to się nazywa tamta.
Nowy wspaniały świat.
Dokładnie. Tak, tak, zmienia się.
Tak. Okej. Okay. Wspaniałe Królestwa, czyli nowe wspaniałe światy na dwie osoby. Tamte też były na dwie osoby, ale tutaj mamy ten element blefu wprowadzony tak, żeby te, te dwie osoby ciut lepiej działały. Jeden surowiec, z tego co kojarzę, jest odjęty. Dodane karty królestw, nie królestwa, tylko to są karty skarbu, gdzie mamy, nie możemy ich wybudować, tylko mamy od razu bonusy z kosteczek. No i karty tych, tu jest kataklizm, ale są te dodatkowe, z którymi my w sumie tylko gramy z tymi potworkami, które coś tam zmieniają dosyć dużo. Bo bez tego z kataklizmem nie możemy korzystać z tych żołnierzy, które są w tym momencie bez sensu. Yy, dlatego my zawsze gramy z tym, z tym zmiennymi potworkami.
Mhm.
Karty modułów nie gramy z nimi, no, ci ludziki jeszcze jakoś działają, choć one są trosz, troszkę nierówno. Szczególnie ten, co minusuje na koniec gry wam. Karty, tam misje to też taka trochę naciągana, myślę, naciągany wariant, tak żeby był. Ten jest w sumie najlepszy, lepiej jakby było tych potworków więcej, by było bardziej regrywalne, ale ogólnie jak lubicie nowe, wspaniałe światy, to ta gra jest dla Was.
Czyli dla mnie, <laughs> bo ja bardzo lubię.
Dokładnie.
<laughs> I do następnego.
Dzięki i do następnego.